Dzień dobry Państwu, podobało się? Jakoś nie słyszę, żeby się podobało. No właśnie, proszę Państwa, wystąpili przed Państwem zespół akrobatyczny Piramida, Anna Karyś, Paulina Białek i Julia Gawryluk. To drużyna, która zajęła pierwsze miejsce w pierwszej edycji Talentu Świętokrzyskiego. Wielkie brawa, pokaz był piękny. Długa, długa lista sukcesów kieleckich sportowców, bo przecież sportem w Kielcach naprawdę można się pochwalić. Proszę Państwa, witam bardzo serdecznie i zapraszam na scenę dyrektora Wydziału Edukacji, Kultury i Sportu Urzędu Miasta w Kielcach.
Dobry wieczór Państwu. Jest mi bardzo miło rozpocząć tak uroczysty wieczór. Jak mój przedmówca powiedział, mamy się czym pochwalić, bo Kielce sportem stoją. Dlatego obfitość nagród dla nas jest radością i pozwolicie Państwo, że przywitam te osoby, które zaszczyciły nas dzisiaj swoją obecnością. W pierwszej kolejności witam.
Pani Agata Sidło, złota medalistka Mistrzostw Polski Juniorów w bilard 9 i 10 mil, Nosam Kielce oczywiście. Marta Maciejewska, nasza znakomita łuczniczka, talent, złoty medal Mistrzostw Polski Juniorów, Stella Kielce. Adam Bujalski, a Marta odbierze za Adama także złoty medal Mistrzostw Polski Juniorów. Mateusz Garbacz, nasz mistrz Polski juniorów judo do 73 kg. Prezes Świętokrzyskiego Związku Judo odbiera nagrodę. Żak Kielce oczywiście. Wiktoria Patrzałek, trójbój siłowy klasyczny, Mistrzostwa Polski Juniorów, złoty medal. Kto by pomyślał? Paweł Kasperkiewicz, kolega klubowy Wiktorii, także Tęcza Społem Kielce, złoty medal Mistrzostw Polski Juniorów. Dawid Perenc, za Dawida Paweł odbierze. Jacka Brodzika też nie ma. To są wszystko trójboiści siłowi Tęczy Społem Kielce, złoci medaliści Mistrzostw Polski Juniorów. Piotr Gola, Piotr jest z nami. Wielkie brawa.
A za Alberta Potockiego Paweł. <laughs> A to jest Albert Potocki. Proszę Państwa, no i to wszystko się już właśnie wyjaśniło. Trójboiści siłowi, Tęcza z Połem Kielce. Prezes Wiktorii Kielce, szachowego klubu, za Aleksandra odbiera. I za Magdę Harazińską również pan prezes. Adrianna Jędrzejczyk, znakomita pięściarka KKB Rasz Kielce, mistrzyni Polski juniorów. Nie mamy Sylwii. Sylwia to jest złota medalistka Mistrzostw Polski juniorów w kickboxingu w low kicku do 52 kg. Piotr Jaśkowski, srebrny medalista Mistrzostw Polski juniorów w karate, Kielecki Klub Karate Kyokushin. I Kamil, także srebrny medal Mistrzostw Polski juniorów w karate, Kielecki Klub Karate Kyokushin. Wielkie brawa! Proszę Państwa, przed nami kolejna lista nagrodzonych. Stowarzyszenie Lokalne Salos Cortile Kielce, Kielecki Klub Lekkoatletyczny, Tęcza z Połem, Zintegrowana Grupa Kolarska 4F Racing Team, Katolicki Międzyszkolny Klub Szachowy Wiktoria, Stowarzyszenie Korona Handball, Kielecki Klub Piłkarski Korona Kielce, Klub Sportowy Stella, Kielecki Klub Bokserski Rasz Kielce i Klub Sportowy Vive Tauron Kielce. Bardzo proszę przedstawicieli prezesów, przedstawicieli klubu.